O, hej wam, cześć, witajcie. Dzisiaj no, działamy kolejny temat, czyli buraki pastewne dla królików. No oczywiście pomagiery są. Dużo już mi nie zostało, też tych buraków w tym roku nie ma. Nie ma tak dużo. No nie ma też takiej potrzeby. Wystarczająco dla takiej ilości królików. A też mają inne jedzonka na zimę. Siano, kukurydzę. Też dostają owies. No, wózek. Wózek powiedzmy, że do tego momentu jeszcze był względnie czysty, no ale wiadomo. Trzeba go wreszcie pobrudzić, to już nie będzie tak szkoda. Co Fela powiesz ciekawego? Dużo tutaj ciekawych rzeczy jest. No fajnie. Nie przeszkadzaj mi w pracy. Jak nie pomagasz, to chociaż nie przeszkadzaj. Z Szarika bierz przykład. Jeszcze tu mam delikatnie tych czerwonych buraczków. No, jedna kubka mi wyszła pod wózkiem. A to na koniec. Tak, Szariczek, co powiesz? Szarik już dzisiaj widać, że o wiele lepszy humor ma. Byli dzisiaj na sianie. To Szarik, no on tak lubi sobie nosem przekopywać jakby siano i czy tam jakieś inne rzeczy. To dzisiaj też to robił, potem na tym sianie się położył na plecach, żeby go podrapać po brzuchu i tak się położył, że zjechał z tego siana na plecach. Nie wiem, pierwszy raz mu się chyba to przydarzyło. Tak, Szariczek? No, Fela wiadomo też była. Umie już sobie ładnie wchodzić sama. Trochę jej to zajęło, żeby taką dobrą ścieżkę obrać, no ale liście to wiesz, będzie dla królików, a te, co się nie nadają, będą dla kur. A ty to na liściach żyjesz? Co, chcesz wejść?
No i co teraz? Jeszcze sama nie umiesz wskakiwać tutaj. A Szariczek umie. Szarik hop. Może nie chce, jak ona jest. No hop, Szarik. Nie umie. Tylko... Ojejku. To nie jest siano. Szarik. Ojejku. <laughs> Tego nie trzeba ugniatać. Tak, ja wiem, że ty chcesz pomóc, tak. Ty jesteś dobry pomagier, proszę, chrupaczek. To jest dla Feli. Dla Feli? Ej. To jest dla Feli. Fela, masz. Wiem, że ty chcesz pomagać, ale buraków nie ugniatamy, tak? Dobrze. Idziemy dalej pracować. Dzisiaj tak, ładna, ładna pogoda. O, widzisz, Fela, zejść umiesz. No, to tam nie ma problemu. Fela do siana, które będzie robione tam powiedzmy koło czerwca. No widzisz, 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 Fela? Szarik się musi temperować, tak? To już Fela dorośnie na tyle, że będzie sama umiała na wózek skoczyć, no i będziesz pomagać ugniatać siano, nie? Ty, ja i Szarik, no to będzie ponad 100 kilo razem. Praktycznie ja i Szarik to jesteśmy 100 kilo ponad. A ty ile dorzucisz? Hmm? Ponad 4 już masz. Muszę cię jakoś teraz zważyć. Szariczek, a czemu nas zostawiasz? Fela, przeszkadzasz. No taka to robota z nią. Ale zaraz już koniec. Szarik gdzieś tam idzie sobie zwiedzać. No, widzicie, jak to idzie praca. Fela, zostaw. Aha. Zostaw.
No i co teraz? I co teraz, Ryjku? Hmm? Ale masz ubłocone łapy. Zostaw. Ojejku. Pies. Nie oddam ci tej rękawicy. To jest moje. Nie wolno. Nie wolno, Fela. Nie wolno. No, dobra. Szarik. Szarik musi mnie ratować przed nią, bo to przecież zjem je tutaj. Tak, mądry pies, tak. Dobrze. Pilnuj Feli, bo ona jest niegrzeczna. Pilnuj Felki, tak? A, dobry pies. Uj, uj, uj. Taki dobry. No tak. Widzę, że humorek jest już, Szarik. Dobrze, dobrze. Dobry pies, dobry. No. No. On to Felę umie do porządku, kurde, przywrócić, no bo oni, wiadomo, w swoim języku się dogadają. A Fela mojego języka nie rozumie. Albo udaje. Dobra, tu rzucę trochę i tu obok te czerwone. I zawijamy się. Chociaż na razie jeszcze jest ciepło, tym bardziej jak się człowiek rusza. O! Dobra. No to i tak nie są te ilości, co kiedy to było? Rok czy 2 lata temu? Tam też film nagrywałem, jak z Szarikiem zbieraliśmy. Dobra, i teraz te czerwone na koniec. I mamy zrobione. Uch. Ciekawe, ciekawe kto tak stanął. Ciekawe kto kierowcą był, kurczę.
No dobra, mamy z głowy. Jak się już zawiezie, postawi się pod dachem. Jakby trzeba było, to nawet można przykryć starym dywanem i nie zmarzną. Dobra, to co? My będziemy lecieć do domu. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć. Ja łapię Felę, bo ona musi jechać w ciągniku. Fela, chodź. Najbezpieczniej. Jadymy, Fela.